Spotkanie z Mleczną Drogą. Niestety kolega Dawid już odjeżdża, ale było miło. Spotkaliśmy się na Pufinie w przepięknej miejscówce na Kawusie.
To było miłe spotkanie i oglądajcie Krakusa w tirze.
Jestem na Nottingham Road i ładnie się musiałem przebijać przez centrum, ale podejrzewam, że to dlatego, że obrałem po prostu złą trasę. Nie szkodzi, przebiłem się. Musiałem jakby sugerować się intuicją, bo nawigacja troszeczkę świrowała, no ale jakoś to poszło. W każdym razie gdzieś tutaj jest moja farma. Tak jadę za nawigacją, dlatego że w sumie miałem sprawdzić sobie po drodze, jak to wygląda z dojazdem, ale nie sprawdziłem, no i stąd też, jak to zwykle, jak nie sprawdzę, to obieram takie dziwne drogi. W każdym bądź razie za dwie minuty powinienem być u celu, pod warunkiem, że to jest ta farma. W każdym razie nawigacja pokazuje mi przerywaną linię, a to zazwyczaj oznacza, że jest limit na siedem i pół tony, a pokazuje ją dlatego, że prawdopodobnie nie ma innej drogi, więc wciąż próbuje mnie poprowadzić tamtędy. Przynajmniej takie są moje przypuszczenia, a już trochę poznałem tego TomToma, więc wiem, czego się po nim spodziewać. Zaraz to zbadam. W tym momencie będę jechał właśnie na tą linię. Zobaczymy, o co tutaj chodzi, dlaczego TomTom pokazuje, że jest przerywane. Prawdopodobnie dlatego, że nie ma dostępu, no ale to na tej właśnie drodze jest moja farma. No i tak jak mówiłem, jest siedem i pół tony, ale z jakiegoś powodu tym razem TomTom nie jedzie naokoło, mimo to, że jest znak exempt for loading. Czyli niby zakaz, ale jak przyjeżdżasz ładować, to wolno. No i tutaj gdzieś jest nasza farma. Nie wiem, czy to to po lewej. Zaraz się okaże. Muszę się trochę skupić. Dobra, chyba tu. To musi być tu. Wjeżdżamy. No i jestem na miejscu. Stoję na wadze. Nikogo tutaj nie ma. Więc cóż, trzeba się dowiedzieć, jaki tu jest numer do farmera. Niech tu przyjeżdża mnie ładować, bo jest godzina szesnasta. Nie chce mi się na niego czekać. Okej, załadowane. Ale żeby stąd wyjechać, to ja muszę zrzucić troszeczkę powietrza z poduszek. Zaraz zobaczycie dlaczego.
Właśnie dlatego. Bo boję się, żebym zahaczył plastikami u góry. Ale udało się. Spadamy stąd. I jestem już zaparkowany na lejbie. Zdążyłem sobie podgrza- podgrzać zupkę. Ramen na ostro z papryką chili i dwie piersi z kurczaka, około sto siedemdziesiąt gram w sumie. I kiełki do tego razem z takimi jakby fasolkami. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa, groszek. I tym oto akcentem przed zrobieniem mojego treningu, który będę robił tutaj na tym kawałku betonu. Żegnam się z wami dzisiaj i widzimy się za chwileczkę już jutro. I mamy następny dzień. Kierowca z przodu już odjechał. Jest godzina piąta piętnaście, ja idę sprawdzić ciężarówkę. Tutaj wczoraj na tym kawałku betonu wpadł naprawdę niezły trening. Nieźle się zajechałem. Jest coraz lepiej, mimo niskich kalorii. A tymczasem następny kierowca, który spał za mną, odjeżdża. No i ja też się już zbieram. Także czas sprawdzić ciężarówkę do celu. Godzinka i rozładunek. Jadę do Ashton, tam zazwyczaj są kolejki, także mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. I szybko załatwię tą robótkę i pojadę dalej. Pamiętacie mój wczorajszy odcinek? Znaczy wczorajszy, ostatni odcinek, ale nagrywany wczoraj, czyli toaleta w trasie. Proszę bardzo, jestem na lejbaju i wreszcie ktoś pomyślał, żeby dać znać kierowcom, żeby nie załatwiali się na lejbajach, co by Krakus w tirze mógł poćwiczyć. Także nie pierwszy raz podejrzewam, ktoś tutaj znalazł na tym lejbaju czyjeś odchody. Dobra, spadamy. Z tym załatwianiem się na lejbajach to też jest tak, że tak naprawdę kierowca nie ma co zrobić, prawda? Znaczy ma co zrobić, o czym wypowiadałem się w ostatnim filmie, dla chcącego nic trudnego. Natomiast jak już e, nie masz takiego sprzętu, e, no to co? No to no nie masz wyjścia, tak? Dlatego też fajnie by było, żeby na lejbajach zrobili jakieś toj-toje albo zainwestowali w więcej tak zwanych rest area, czyli miejsc, gdzie można sobie usiąść na ławeczce i jest jakiś tam, jakaś tam toaleta czy toj-toj, ale z drugiej strony jak sobie tak pomyślę, no to w sumie nie dziwię się, że tego nie ma, ponieważ kierowcy nie dbają o takie rzeczy. Jakby postawili takiego toj-toja na lejbajach, to one by wytrzymywały tydzień i to wszystko byłoby albo zasyfione do takiego stopnia, że w życiu nikt by tego nie sprzątał, albo w ogóle wywrócone gdzieś do góry nogami. Także Dopóki, wydaje mi się, że dopóki jako kierowcy nie zaczniemy dbać o takie miejsca i sprzątać po sobie, no to to się nigdy nie zmieni, bo dlaczego ktoś miałby robić dla nas yy, tojtoje i jakieś tam yy, tak zwane facilities po angielsku, czyli po prostu jakieś, yy, no nie mam słowa, ułatwienia dla kierowców, kiedy nie potrafimy w większości przypadkach o to zadbać, więc myślę, że powinniśmy większą uwagę po prostu przywiązywać do tego, żeby po pierwsze nie wyrzucać śmieci gdzieś tam przez okno, to jest, to jest w ogóle masakra jakaś. Co to za problem trzymać sobie śmietniczek w kabinie albo jakiś woreczek, tam kumulować śmieci i potem zajeżdżasz na takiego lejbaja, no może nie na takiego, bo akurat tutaj nie ma kosza, ale co drugi, co trzeci lejbaj zawsze ten kosz jest. Zatrzymać się na te parę sekund, wyrzucić do kosza normalnie woreczek, no i po problemie, i przynajmniej jest czysto, no i nie ma tego syfu wszędzie dookoła. Chociaż Anglia i tak jest czystym krajem, nie ma tutaj aż tak źle, przynajmniej w tej okolicy, w której ja się poruszam. Oczywiście nie wszędzie tak jest, zdarza się tak, że jedziesz i jedyne co widzisz po lewej stronie to śmieci. Wygląda to jak wysypisko, chociaż tutaj i tak mają ludzi od tego, żeby jeździć i to zbierać. Często się też spotyka e, ludzi na takim, wiecie, odrabianiu jakby prac społecznych e, i oni wtedy chodzą często po takich autostradach czy tam drogach szybkiego ruchu, gdzieś tu poboczem w kamizelkach z takimi szczypcami i zbierają te śmieci, więc jakoś starają się z tym walczyć, ale myślę, że powinniśmy po prostu większą uwagę na to zwracać i coraz mniej zaśmiecać po prostu te środowisko, żeby przyjemnie się pracowało, no i żeby było ładnie dookoła, nie tylko syf, prawda? I jesteśmy. Tutaj zazwyczaj jest młyn, ale ja jestem za tym kierowcą, który jest tutaj właśnie wycofany pomiędzy tymi ścianami. Także nie naczekam się długo, jest elegancko. No i udało się wysypać, w miarę sprawnie to poszło. Musiałem tylko poczekać piętnaście minut, aż uruchomią taśmę. Jak już włączyli, to sam rozładunek trwał dwadzieścia pięć minut, także spoko. Bałem się tutaj przyjeżdżać, ale widocznie przyjechałem w dobrą porę i jakoś to się uwinąłem. Chociaż nie ukrywam, jakby przyszło mi tutaj stać, to przynajmniej nadrobiłbym dla was materiały, także e, no cóż, będę się czaił następnym razem. E, w każdym bądź razie, jak wiecie, u mnie to nie ma praktycznie problemu, czy ja będę czekał cały dzień, czy pół dnia. Dopóki to nie jest piątek, to Tak to wygląda. Nie denerwuje się człowiek, na spokojnie wszystko załatwi, ale w piątek, w piąteczek to musi być wszystko sprawnie, no bo jak zjeżdża się do domu, to fajnie by było zjechać jak najszybciej, prawda? No i wyjechałem z kamieniołomu i z pięknego, gorącego lata trafiłem na niezłą ulewę. Jadę tak już pięć minut, ale już widzę po chmurach, że zaraz się skończy. Widoczność była przez chwilę naprawdę słaba. Trzeba było hamować, bo ludzie tutaj spanikowali. Hamowali przed tymi kałużami na drogach. A ja załadowany na maksa, czterdzieści cztery tony, w sumie mnie to nie rusza. Ale trzeba uważać na całą resztę, tak? W każdym bądź razie z tym towarem jadę do następnego kamieniołomu. Nie jestem jeszcze pewny, czy będzie przeładunek. Prawdopodobnie tak. Zobaczymy, czy przeładowany pojadę do, raczej do kamieniołomu, ale tutaj nic nie jest pewne, jak to zwykle. Wszystko wyjdzie w praniu. O, i zobaczcie. Angielska pogoda. Nagle cisza i spokój, deszcz się uspokoił i można cisnąć dalej. No to sobie postałem. Już zaparkowałem, patrzę, a tutaj od dziesiątej do piątej rano zakaz stania, więc trzeba jechać dalej. No cóż. No i elegancko udało się zaparkować na lejbie, która zazwyczaj jest bardzo oblegana, bo tutaj jest naprawdę fajna miejscówka. W każdym bądź razie yy, zajadam szybki posiłek i idę na spacer. Pokażę wam fajną okolicę Frodsham. Dobra, idziemy, tylko gdzie? Zaraz się okaże. Zobaczymy, co tutaj jest. Może tędy się da przejść. O, proszę bardzo, ścieżka. I teraz trzeba sprawdzić na mapę, w którą stronę. Podejrzewam, że w prawo. I jak sami widzicie, w Anglii jest mnóstwo takich miejsc. Tutaj kanały są wszędzie. Tak naprawdę nieraz jest tak, że zaparkujesz gdzieś, wydaje ci się, że nie ma nic ciekawego, ale przejdziesz dosłownie parę minut i jest to. I jesteś nad kanałem, czy tam rzeką i jest naprawdę spoko. Tutaj akurat ja te rejony znam. Jeździłem tutaj na cysternach, więc mniej więcej wiem, gdzie są fajne miejscówki. W każdym razie od ciężarówki to ja jestem jakieś dziesięć minut. A już też troszeczkę przeszedłem tą ścieżką, więc bardzo, bardzo blisko. No ale ja się oddalam. Prawdopodobnie pójdę tak z godzinkę przed siebie i zobaczymy, co tu jest ciekawego. Dwugodzinny spacer. Idealnie. A że dzisiaj dzień bez treningu, No to pomagam sobie krokami, żeby spalać właśnie tłuszcz, prawda? Cały czas redukcja. Mimo to, że jestem na zerze kalorycznym, to i tak ruch jest wskazany. Sprawdziłem na mapie i idziemy wzdłuż rzeki Weaver, a ten most tutaj u góry, który widzicie, to jest nic innego jak autostrada M pięćdziesiąt sześć, którą bardzo często przejeżdżam na Walię. A tam jest Runcorn Widnes. Bardzo ładna okolica. A tutaj w stronę Frodsham zobaczcie, jakiego można znaleźć lejbaja. Route pięćdziesiąt sześć. Jest tu też kafejka. Tu się mogłem zatrzymać ciężarówką. Następnym razem tutaj mogę wjechać. Zobaczcie, tylko dwie ciężarówki, a ile miejsca. Także dla zainteresowanych można sobie tutaj stanąć. I przeszedłem całą tą rzekę wzdłuż i wszerz. Znaczy lewą stronę. Ale im bardziej zapuszczałem się we wioskę, tym więcej prywatnych domów i kończące się drogi. Także na tą chwilę osiem tysięcy dziewięćset kroków, no i drugie tyle do ciężarówki. Także z tego ładnego miejsca, z mostu we Frodsham, żegnam się z wami i do zobaczenia w następnych vlogach. Na razie.